Wesoła nowina!
Szwagier! Jeszcze raz, szybko.
Dzisiaj w Betle... Dobra, nie śmiej się, bo mnie lać się chce.
No dobra. No, mi też. No.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem.
<laughs> Nie dam rady. Siema!
Witamy naszych widzów.
W dzisiejszym odcinku zobaczycie niewykorzystane sceny z filmu Ostatki.
No bo w sumie dzisiaj mamy ostatki.
No i jak?
O, to tak lepiej.
Ty się wyrzekasz piwa?
No tak ciekawiej tego.
No tak.
Ty, Antek, zajebiste to są twoje wróżby.
Szwagier, a twoja czapka to gdzie?
No. A tam powiem. Co, bez czapki to już chuj, nie szwagier?
No, nie chujutki.
Może ktoś z was chce taką czapkę na święta? <laughs>
Piszcie w komentarzach. Zmarła syna ojca matki teściowej pojary Zośki psy. Kurwa. Czekaj. Sprzedam Opla Polo Classic. I się pytaj, ty, a co to?
Ty, a to co?
I co teraz? <laughs> Kurwa się za durnia walaga.
Stówę dla niej dałem, no.
Nie po seksie z żonką, tylko po bzykanku.
Po nocy z żonką.
Wyciągam, no. Ty!
<laughs> O kurwa.
No. Człowieku. I co dalej teraz? No, to dobra, i się śmieję. No. Szwagry, dostaliśmy w wakacje pocztówkę z Kołobrzegu. Od Patryka i Sławka, z pozdrowieniami dla wszystkich szwagrów z Kamiennej Góry.
Najśmieszniejsze było to, że przyszło na adres Antek i szwagier Mońki. Także dziękujemy dla pracowników poczty za wyrozumiałość.
I oczywiście dla Patryka i Sławka.
Dzięki.
To ja sobie spod jedynki wezmę. O. Elegancko. To zdrówko. No, czekaj, no. Tu ja mam otwierać? Nie widać, czekaj. To ja sobie spod jedyneczki wezmę. Dobra, czekaj. I teraz chyba, że wyłączyłem.
Moja gitarka, jak widać, uzyskała nowe struny. Także dziękuję, Piotrek, tobie za nowy komplet strun. Także przyśpiewki do kielicha teraz będą mieli nowe, fajniejsze brzmienie. Dzięki.
Po jedno.
No to dawaj. Masz.
Mhm. Dzięki.
Ci tego.
To zdróweczko, szwagier.
No. Jak to leci?
No ale to za długo, no.
Za długo?
No, ale wcześniej nie mieliśmy po piwie już?
Daj, kurde. Tak było? Nie.
No. To zdrówko, szwagier. Czekaj, bo tu niżej tylko weź później. Dobra, już. No.
Się chciało.
No, weź tamto. Ci to się chciało.
O kurde, się chciało. Co do długości naszych videodowcipów, piszecie, że chcielibyście oglądać coraz dłuższe te odcinki, ale u nas niestety najpierw powstaje scenariusz, potem montujemy, a już długość sama no, wychodzi jaka jest. Także śmiesznie by było, żebyśmy rozciągali sztucznie, tak, te scenki, także nie byłoby w tym nic śmiesznego.
Sztucznie. Robimy tak, żeby fajnie się oglądało. Co do strony naszej www, tu macie link. Ja jestem administratorem i jak piszecie wiadomości na maila, to proszę was, żebyście podawali swoje prawdziwe e-maile, żebym mógł wam odpisać na to wiadomość, bo najczęściej zadajecie jakieś pytania i odpisując po prostu nie dochodzą do was te wiadomości. Masz atrament i kartki?
No to... Nie, nie mów o atramencie. Mówię, ty, trzeba na kartkę kleksa zrobić.
A, no. Ty, na kartce trzeba kleksa zrobić.
Też ty taki.
Dobra, pokaż twoją. Dobra. Ty. Dobra, pokaż swoją. Kurwa, jaka zastygła. Dobra, stój, to nie. To zrobimy. Zobacz, trzymaj swoją, nie? Ty, co u mnie wyszło? Czekaj, zobaczę, czy widać. No, ale... Ty!
Nie, dziwne te twoje wróżby. Ty, nie wiem. Do szafy, kurwa.
Kurde, plecy. W ostatnim making ofie, jak i wcześniejszych, podawaliśmy Wam link do naszego fanpage'a. Tutaj również podamy, bo dalej zdarzają się podróbki szwagrów, a chcemy, żebyście mieli rzetelne informacje, więc wbijajcie naszego fanpage'a, lajkujcie i bądźcie na bieżąco.
A płaca byle jaka? Ty, jedyna przyjemność mi z życia.
No. Kurwa, jak zimno, ty. Jeban.
Ty, a może... No dobre, bo może najpierw... A on nagrywa, kurwa.
No to nic. No kurwa, posiłkujemy się butla gazowa, bo pizi, szwagier kuchni. A nie widać, kurwa, widzisz? Czekaj, na spodniach szwagra pokażę. O, o! Kurwa, jaki jebie.
Skarpetami.
<laughs> A jak, dobra, jedziemy skarpety nagrywamy.
No to zdejmuj buty.
No może o, no dobra. Jeszcze ja myślę z bliska, tak blisko nagrać, no.
Tak z góry, nie?
To tutaj to tak wiesz.
Tak.
Ty, ale śmierdzą twoje, co tego?
A twoje co, nie?
No a moje tego, co twoje tamtego, no dobra. Dobra, no.
Ale i noga widać statywu.
A no, o.
A tam nie było?
No tam chuj go wie, nie wiem.
Nie było.
Dobra, o tak o.
No to dobra, ja tam rzucam.
No, wstawiaj ty.
Niedawno założyliśmy Instagrama, jest już tam kilka zdjęć, jest już trochę obserwujących, także zaglądajcie, im więcej was tam będzie obserwujących, tym częściej będziemy coś dodawać, a tu macie link aktywny.
Tym częściej. No tu. To zdrówko, szwagier. Chuj.
Hej, Antek poszedł się odlać, a ja w bulbulatorze wosk grzeję.
To wrzuć wosk do bulbulatora. Kutas wyszedł. Pierdolę.
Jakieś wygląda jak krewetki na pizzy.
Posłucha ktoś kogoś. Trzyma za dupę tu. A Antek będzie posuwać, o kurwa.
Cały rok, kurwa. Dobra. Już 6 grudnia będziemy w Warszawie na Torwarze. Będzie to...
Impreza Orange Video Fest, na którą Was zapraszamy. Będzie się z nami można spotkać, porozmawiać.
Będą oczywiście tam inni youtuberzy, ale chcemy, żeby grono widzów Śmiechawy też było liczne. Liczymy na was.
Zapraszamy.
Tu Dawid puch, już puchy leżą. Wywalaj puchy szybko, bo już tu zaraz koniec baterii.
Ty, to te całe można pochować. Prawej, kurwa! Namawiamy was do czytania opisu pod filmem.
Gdyż zawsze znajdują się tam opis odcinka, aktywne linki i inne informacje dotyczące produkcji filmu, takie jak na przykład muzyka wykorzystana do odcinka i tak dalej. Zawąchaj jeszcze czymś.
Dobre, dobre będzie.
No.
No to No już ja czapkę wcześniej zdjął chyba.
Jeszcze zawąchaj czymś.
Wesoła nowina!
Szwagier, pojebało cię?
Dzisiaj.
Szybko, bo baterii zabraknie.
Dzisiaj.
Na dziś to by było na tyle. Zapraszamy Was w każdą sobotę o 8:30, bo jak wiadomo Śmiechawa wtedy dodaje nowy film. A dzisiaj możesz zasubskrybować, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Będziesz na bieżąco.
Na pewno ciebie żaden film nie ominie. A kto pije pokazany?
Dobra. Chyba wsio. No z innej na pewno, nie? Tak, jak to zatrzymam.
A to bliżej jak otwieramy kartki?
No, też. Dobra, starczy. To jeszcze może. No. Na razie.
Hej, hej, chuj.
Chuj. Hej, haj, chuj. <laughs> O, hej, hej, chuj zagraj. Hej, haj, chuj. Hej, haj, chuj. Hej, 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 chuj, chuj, hej, hej.